Jak powstaje śnieg? Czy wiedzieliście, że każdy płatek śniegu ma unikalny kształt? Śnieg to nie tylko piękne białe dywany w zimowe dni, ale także fascynujący proces natury, który zaczyna się wysoko w atmosferze. Zanurzmy się w tę magiczną przemianę. Wszystko zaczyna się od wody w chmurach. W niskiej temperaturze para wodna zamarza, tworząc maleńkie kryształki lodu. Kryształki łączą się, rosną i przy odpowiednich warunkach opadają na ziemię jako śnieg. Temperatura i wilgotność kształtują unikalny wygląd każdego płatka. Kształt płatka zależy od drogi, jaką przebywa w chmurach. Zmiany temperatury, wilgotności i otoczenia sprawiają, że każdy z nich jest inny. To jak odcisk palca natury. Żaden płatek nigdy się nie powtórzy. Czyż nie jest to niesamowite? Gotowi na więcej zimowych ciekawostek? Podzielcie się tym filmem z uczniami i kolegami. Zainspirujcie ich ich do zgłębiania tajemnic przyrody, wykorzystując prostotę śniegu jako potężne narzędzie edukacyjne. Nauka jest wszędzie, nawet w płatkach lodu opadających na ziemię.